O kurde, dobra, na tym domku na drzewie powinno być bezpiecznie. Idziemy na samą górę. Patrzcie, tutaj jest wieża z trampolin. Chowałem się na niej w ostatnim odcinku. Dobra, pytanie brzmi tylko, gdzie jest Grimace Shake? Kurde, chodzi o Zipka, dlatego że w ostatnim odcinku przemieniłem Zipka w Grimace Shake'a zupełnie przypadkowo, bo to miał być tylko zwykły prank, a teraz on się stał cały fioletowy i próbuje mnie cały czas złapać. Ej, chwila, chyba idzie.
Ernest! Chodź do mnie, wiem, gdzie się ukrywasz. Widziałem, jak schodzisz stąd. Chodź. Już jestem bliziutko. Chodź do mnie. No gdzie?
Dobrze, że się schowałem na domku. Dobra, teraz musimy wejść do naszego domu i mam chyba pomysł, jak go zatrzymać. Mój plan jest taki, żeby jak najbardziej opóźnić Grimasa, który cały czas mnie szuka, poprzez kilka pranków na nim, a w tym czasie móc się skupić na tym, żeby znaleźć na niego jakieś antidotum, dlatego że nie mogę zostawić tam Zipka. Ja wiem, że pod tą fioletową skorupą on gdzieś się tam kryje, więc pierwszym moim prankiem będzie przyklejenie strecza do drzwi. Zresztą sami zobaczycie. Najpierw musimy przykleić po prostu to tutaj. Teraz musimy to urwać. Teraz musimy to naciągnąć, a następnie przykleić z tej strony. I patrzcie, teraz jak Grimas będzie biegł, to się rozpłaszczy i to go powinno trochę zatrzymać, ale na pewno to nie może być jedyny prank, jaki na nim zrobimy, więc teraz... Czekajcie, czy nigdzie nie idzie? Skupmy się na drugim pranku. Dobra, czy mamy jakiegoś fioletowego balona na Grimasa? Dobra, może gotowa też się przyda, bo jakoś go może przekupimy albo coś takiego. Może jeszcze jest tam resztka zipka. Tego balona teraz musimy napełnić wodą. O nie! O! Sam się sprankowałem. O kurde, chwila, czy to się da założyć dalej tutaj? Dobra, to jest wyjątkowo duży balon z wodą i szczerze mówiąc, Grimas po tym myślę, że będzie przez długi czas ogłuszony i nie będzie w stanie mnie szukać. Teraz muszę go włożyć jakoś na wieżę z trampolin, dlatego że to będzie mój kolejny przystanek, żeby stamtąd go obrzucić, a potem iść na kolejne miejsce, gdzie także przygotuję pranka. Dobra, teraz muszę z tym wejść na samą górę i wtedy kolejny prank już będzie gotowy. Dobra, mam go prawie na samej górze. Teraz muszę go włożyć. Czy on się rozbije, jeżeli go wrzucę tutaj? Proszę, żeby się nie rozwalił. Jest! Mamy balona na samej górze. O kurde, Grimas tam idzie.
No zejdź no! Zejdź! Później zejdziesz.
Ej, chyba poluje na kogoś innego, dlatego że inaczej już by się tu wspinał. On powiedział, że poczeka, aż zejdę. Dobra, szybko, śpieszmy się z kolejnymi prankami, póki jest zajęty. Zobaczcie, tutaj jest całe osiedle domków z folii stretch i ja poleję je tym oto płynem, ponieważ myślę, że on nie będzie zbytnio patrzył, jak idzie, więc na pewno się o niego po prostu wywali. Zobaczcie, mam wrażenie, że Grimace Shake, mimo że sam się zdaje dosyć straszny, to również jest także potworem, który może się bać innych potworów. Dlatego też ja planuję się przebrać do takiego oto krzyka w pelerynie i wyskoczyć na niego, tak żeby go tak wystraszyć, żeby znowu przestał mnie na jakiś czas szukać. Zobaczcie, to jest mój kolejny prank, jak już Grimas się dostanie do domu I on, no można tutaj przeczytać, że dwa szejki są złe, jeden dobry, jest to Grimace Shake. I tutaj oczywiście mam właśnie wymienione wcześniej szejki, z tą różnicą, że prankiem jest to, że tutaj nie będzie żadnego dobrego szejka, więc do jednego wlejmy sobie olej, okej, o, cała butla oleju. Do drugiego, wcześniej to użyliśmy i Grimace się na tym pośliznął, więc teraz niech to wypije. Ach, wlewamy płyn do mycia naczyń. O kurde, aż oblałem. Mam nadzieję, że nie zauważy. A w trzecim, co by dać w trzecim? Chyba już wiem. Połączymy sobie Da Bombę oraz Tabasco Scorpion. Jeżeli się tego napije, to mam wrażenie, że może aż się odmienić w człowieka z wrażenia. Dobra, do tego teraz dolewam wodę, dlatego że aż tak dużo tych rzeczy nie miałem, ale i tak będą mega obrzydliwe. I patrzcie, jak to teraz wygląda. Przechodzimy do kolejnego pranku. Kolejny prank będzie także w tym miejscu, dlatego że jak już Grimace będzie chciał coś zjeść po pysznych szejkach, to po prostu zaserwujemy mu bombę w Happy Mealu. I to polega na tym, że balon wypełniony wodą włożę do tak naprawdę pustego Happy Meala, napełnię go wodą i w momencie, gdy go otworzy, to wtedy wszystko na niego wybuchnie. Halo, czy jest tu jakiś Grimace? O nie, on znowu pije Grimace Shake'a! Zipek, zostaw to! Chodź tu, pogadajmy sobie, pogadajmy sobie!
Chodź do mnie! Chodź! O!
Dobra, wpadł w pierwszego pranka, trochę go to ogłuszyło. Nie wie, gdzie jestem, widziałem, że się rozgląda. Teraz idziemy na drugiego, czyli tutaj, na szczyt wieży trampolin. Dobra, patrzcie, mamy balona.
Gdzie jesteś?
Tutaj!
Chodź!
Na górze!
Co ty tam robisz? Teraz mi nie uciekniesz!
O kurde. Czy trafię?
Tu!
O!
O!
O! Jak dostał, dobra. Uciekamy drugą stroną. On już tu jest.
Jestem bardzo zły!
O nie.
Chodź do mnie!
O kurde.
Co ty robisz?
Nie! Co taki wolny jesteś, Grimace? O kurde. Dobra, musimy ominąć teraz to. Wyjść tu od razu. Zakład, że nie przejdziesz przez cały ten park trampolin.
Przejdę i cię złapię!
No dawaj. Nie przejdziesz po streczu.
Już idę. Już do ciebie idę.
O, o. To, o! O nie!
O ty, chodź tu!
Teraz mnie goni! O! Dobra. O. Dobra. Lecimy dalej do mojego ukrytego stroju. Patrzcie. To tutaj. Tutaj zostawiłem strój. Muszę się teraz w niego ubrać i go przestraszyć. Nie wiesz, że to serio zadziałało. Co jest? Czy on poszedł do domu? Chwila, tam są moje kolejne pranki. Muszę to zobaczyć, co właściwie się teraz dzieje i czy udało się go nabrać też na te kolejne.
Kurde no. Jestem cały mokry. No. Dwa są złe, jeden dobry. Grimace Shake! Wow. W jednym z nich jest Grimace Shake. Okej.
Ostre!
Właśnie wypił da bombę, ja nie mogę, co jest? Gdyby nie był cały z szejka, który łagodzi działanie ostrego, to wtedy by był po nim.
Który z nich jest shake? O. Co to za piana? Fu, obrzydliwe, czyli w tym ostatnim jest. To olej, fu.
Na wszystko się nabrał i teraz Happy Meal.
Oszustwo, co to ma być? Happy Meal, akurat jestem głodny. Co jest? Co to za fontanna? Stop, stop, stop! Ja chciałem tylko Grimace Shake'a. Tylko Grimace Shake'a.
Dobra, poszedł płakać. Ja teraz muszę iść i ogarnąć w końcu antidotum, żeby odmienić Zipka, bo patrzcie, jak on się zachowuje. I patrzcie! Stracił z 5 IQ, odkąd jest Grimace Shake'iem, czyli teraz ma 0. Halo, Wojan, mordeczko, słuchaj, sprawa jest naprawdę pilna, ponieważ Zipek zamienił się w Grimace Shake'a i teraz nie wiem, co zrobić. A widziałem, że ty odmieniałeś w Minecrafcie nubka, więc może wiesz, jak to zrobić w prawdziwym życiu.
Nie no stary, ale że Zipek stał się Grimisem? Masakra, powiem ci szczerze, w prawdziwym świecie to chyba jest to trudniejsze, żeby go wyleczyć, ale słyszałem o pewnym sposobie na to.
Serio? Jest jakiś sposób?
Podobno jak połączysz trzy smaki grymisowe szejki, zwykłe szejki z McDonalda, truskawkowy, waniliowy i czekoladowy, to go wyleczycie. Musicie połączyć te wszystkie szejki. Powodzenia. Mam nadzieję, że Zipek zostanie wyleczony.
Dobra, wielkie dzięki, mordo, jadę do Maka i to ogarniam. Na Wojana zawsze można liczyć, słuchajcie, on mówił, że jest przepis. Ja spróbuję wpisać jeszcze do internetu może to, co on mi powiedział. Zobaczę, czy są jakieś inne przesłanki na ten temat. Na internecie jest tylko jedna wzmianka, więc być może to, co mówił Wojan, jest prawdą. Patrzcie na to. Jest stronka, chcesz kogoś zabić, ale nie wiesz jak.pl i tutaj piszą: cześć, mam problem. Ostatnio kupiłem napój Grimace Shake. Mój kolega jest fioletowy i próbuje wszystkich zamordować. Co mam zrobić, żeby się odmienił? Jeżeli coś wiecie, piszcie ASAP, niewiele czasu mi zostało. I ktoś odpowiada, ktoś naoglądał się za dużo bajek chyba, XDD, hejtują. Ty tak poważnie czujesz się na tym forum? Jak w podstawówce. Przestańcie się śmiać, legenda o Grimace Shake jest prawdziwa. Sam przeżyłem ten koszmar, bla bla bla. O kurde, na szczęście poznałem kogoś. Patrzcie na to! Musisz zrobić Human Shake. Potrzebujesz do tego wszystkich shake'ów z McDonald's. Śpiesz się, bo po 24 godzinach zmiana jest nieodwracalna, a Zipek zamienił się już kilka godzin wcześniej. Wróciłem właśnie z McDonalda i widzę, że Zipka nie ma, czyli w sumie nie wiem, co się z nim stało, dlatego że leżał dokładnie tutaj cały zapłakany, a teraz nie wiem, gdzie się podział. Trochę się o niego martwię, szczerze mówiąc, że nachlał się jeszcze więcej tego Grimace Shake'a. Tu jest chyba... O kurde. On się przerzucił na inne rzeczy, które są w podobnym kolorze. Do tego są nam potrzebne właśnie trzy shake'i. Wszystkie trzy shake'i z McDonalda, jakie istnieją, czyli truskawkowy, waniliowy, czekoladowy. Mamy je złączyć razem i następnie dać Zipkowi, żeby je wypił. Zaczynamy od truskawkowego.
Ach. Dobra, trochę truskawkowego szejka. Teraz waniliowy. O kurde, ludzie, to będzie mega, mega dziwne. Ciekawe, czy to będzie dobre. I czekoladowy shake. Dobra, teraz weźmy sobie jedną ze słomek i to wszystko musimy zmieszać w jeden pyszniutki shake. Słomką się nie da. Zmieszajmy to wszystko widelcem. To w takim razie teraz wsadzamy tutaj słomeczkę. I teraz musimy poszukać Zipka. Gdzie on właściwie jest? Zipek! Zipek! Czemu płaczesz? Grimas! Chciałeś wszystkich zabić, a teraz tak się marzesz?
Nie ma Grimasejka!
Masz, tutaj jest Grimace Shake, naprawdę jest pyszny, wypij go sobie, no. Stwierdziłem, że pyszne to jest, specjalnie dla ciebie. I co, jak smakuje? Nie, pij, pij, naprawdę, potem będzie smakował jak Grimace Shake bardziej.
Nie smakuje.
Ej, i co? Nic się nie dzieje.
Spoko, ale wiesz, nie przepadam za szejkami, nie?
No.
Nie chcę już.
Mam nadzieję, że to wystarczy ogólnie. Nie czujesz się jakoś dziwnie?
Stary, dziwnie? Nie, dlaczego miałbym?
O! Co jest? Ej, chwila, on... Co jest? On wygląda, jakby miał zaraz wybuchnąć!
O!
O kurde, Zipek!
Co jest grane?
Jak dobrze odmieniłeś się w końcu.
Ale jest brudny, stary! Co jest grane? Czemu leżałem na ziemi?
No, zamieniłeś się ogólnie w Grimace Shake'a. Próbowałeś wszystkich użreć. No.
Jak zamieniłem się w Grimace Shake'a? Co ty gadasz? Znowu głupoty jakieś. Stary, za dużo skibidi toilet, stary.
Mam to na nagraniu, Zipek. A to co? Ślady po piciu Grimace Shake'a. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał. Zipek i tak mi w to nie wierzy, będzie musiał zobaczyć już na kanale, jak będzie ten film wrzucony.